Musimy dalej kontynuować tę myśl, ażeby nasza książka trafiła do każdej biblioteki naukowej Akademii Medycznej czy uczelni, która kształci lekarzy, pielęgniarki, magistrów rehabilitacji, psychologów, ba, nawet do prawników, bo z czym się spotykamy? Że prawnicy dają zgodę na pobranie narządów, a więc no ta książka powinna trafić do wszystkich studentów.
Ja mam od razu informację. Panie prezydencie, jest pan, jak to twierdził, prezydentem obywatelskim, a my tutaj mówimy o Polakach, o obywatelach, o potężnym problemie obywateli. Pani minister zdrowia, jest pani od niedawna panią minister. Być może my zdążymy tę książkę napisać, kiedy pani jeszcze będzie sprawowała funkcję. Panie premierze, być może także pan zdąży jeszcze tę książkę adresowaną do pana odebrać, bo my wam egzemplarz tej książki będziemy przesyłać. Ze specjalnym listem, listem intencyjnym. My sobie usiądziemy, pokażemy Państwu, jak te książki będą wysyłane. No, przede wszystkim chyba jednak do prezydenta, bo to jest głowa państwa, najważniejszy Polak dziś.